Witam, 1 maj, teoretycznie święto pracy, a praktycznie święto ziemniaka. No bo to dzisiaj bardziej ziemniak ma święto, bo wraca do ziemi. Ten, co będzie te ziemniaki sadził, raczej święta nie ma, bo trzeba będzie się troszkę napracować przy tym. I jak widać, ziemniaki mam tutaj w tych skrzynkach podkiełkowane i właśnie o taki efekt mi chodziło. Krótkich, mocnych kiełków, pędów. Tutaj dla porównania mam tutaj ta sama odmiana trzymana w tym samym pomieszczeniu, tylko ziemniaki były po prostu przykryte i z braku światła wypuściły takie długie, białe kiełki. To przecież również można sadzić, ale istnieje ryzyko, że niestety te kiełki będą się szybko łamały, szczególnie właśnie kiedy będzie się je przysypywało ziemią. Więc właśnie o taki efekt mi tutaj najbardziej chodziło. Ale zanim jeszcze te ziemniaki zostaną posadzone, zanim pójdą do ziemi, to sobie te bulwy zaprawię. No i w tym celu mam tutaj przygotowany napar z rumianku, zaparzona herbata rumiankowa. Lepsze jeszcze byłyby tutaj suszone koszyczki kwiatów rumianku. To wszystko czeka tutaj do wystygnięcia, żeby przelać właśnie do opryskiwacza. Wszystko po to, aby zapobiec chociaż na początku tym potencjalnym chorobom, jak i również zapobiec atakowi szkodników właśnie na te bulwy ziemniaków. Ta herbata jest o tyle dobra, że nie trzeba jej przecedzać. A tutaj poletko pod ziemniaki przygotowane, porobione rowki, rozstaw rzędów co 60 cm. I teraz jeszcze zaprawiam sobie te rowki. Wsypuję popiół drzewny. Akurat to jest popiół po spaleniu jakichś resztek roślinnych. Drzewny, czyli najlepiej z drzew liściastych. Łyżka pod jedną bulwę. I od razu sobie robię to w odległości około 30 cm. Popiół również zapobiegawczo na szkodniki, na choroby, ale przede wszystkim jest to świetny przecież nawóz, bogactwo minerałów. No i teraz właśnie sobie układam ziemniaki.
I staram się układać tak, jak były ułożone w skrzynce, czyli kiełkami do góry. To teraz najgorsza część, czyli obsypanie, uformowanie redlin.
No i chyba nieźle jak na ręczną robotę. 14 rzędów, 14 redlin po około 20 metrów. Tutaj jeszcze trzy takie krótkie redlinki. Także jest tego dosyć sporo. Dlaczego 1 maja? A to ze względu na lokalne warunki, na pogodę, na temperaturę. Posadzone tutaj te 1 maja te ziemniaki powinny wzejść dopiero właśnie po połowie maja, po 15, kiedy minie ryzyko przymrozku, przynajmniej tak teoretycznie, ale podejrzewam, że jakoś bardzo szybko te ziemniaki tutaj nie będą schodziły, bo mimo że dzisiaj taka pogoda słoneczna i ciepła, to jednak od kilku dni są przymrozki nocami, więc nawet ta gleba, jeśli się ogrzeje w ciągu dnia, to bardzo szybko w nocy się niestety wychładza, więc pewnie te wschody jakieś szybkie tutaj nie będą. Ale może to i lepiej, bo w zeszłym roku troszkę pospieszyliśmy się z sadzeniem ziemniaków, zasadziliśmy je tydzień wcześniej, pod koniec kwietnia była ładna pogoda, nic nie zapowiadało, że jakieś ochłodzenie przyjdzie. No i oczywiście ochłodzenie w połowie maja się zdarzyło, ziemniaki już były na wierzchu, no i niestety je trochę przymroziło. Zresztą można zobaczyć, bo jest filmik na kanale, jak to wyglądało, także nie ma się co spieszyć. Takie niestety tutaj są lokalne warunki, bo mimo że są to Kujawy, to jednak czasami tutaj te przymrozki bywają niestety większe niż w okolicy Suwałk. Tak więc na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.